W minionych dziesięciu latach gmina Poddębice stała się silna i ekspansywna gospodarczo, przede wszystkim za sprawą inwestycji termalnych za ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych. Aby usprawnić relacje pomiędzy przedsiębiorcami nie tylko z powiatu poddębickiego, władze gminy zorganizowały kolejne spotkanie samorządowców z przedsiębiorcami. Miejscem panelu dyskusyjnego był oczywiście kompleks basenów geotermii Poddębice.
Przedsiębiorcy to jest sól naszej ziemi i bardzo nam zależy na tym, żeby się rozwijali, żeby mieli dostęp do informacji, żeby mieli dostęp do pomocy merytorycznej, prawnej. Okazuje się, że podatki, o których często mówimy, to nie są wcale najgorsze rzeczy. Można je specjalnie w jakiś sposób ubrać, w jakiś sposób zinterpretować i dlatego poprosiliśmy do współpracy firmę doradczą z Łodzi.
I właśnie z tą firmą samorząd Poddębic podpisał umowę o współpracy.
Bo jeśli połączymy siły i będziemy umieli podzielić się wiedzą i czasem wspólnie, to wydaje mi się, że przedsiębiorcy, którzy są skupieni wokół gminy, mogą tylko na tym skorzystać. Tu nie ma żadnych ani ukrytych celów, ani żadnych małych haczyków. To jest wszystko dobrowolne. My świadczymy nasze usługi i naszą wiedzę za darmo w ramach współpracy i umowy, którą podpisujemy z burmistrzem.
Współpraca z dużymi firmami, przede wszystkim z Łodzi, nadal będzie się rozwijać.
Chcemy również pokazywać ten potencjał, jaki jest tutaj w Poddębicach. Już są tego efekty. Instytut Biogenet z Łodzi zakupił u nas działkę i będzie budował centrum badawczo-rozwojowe, bo chce na, na bazie podębickiej wody termalnej produkować kosmetyki.
Kolejne przedsiębiorstwo z Łodzi, firma deweloperska, zbuduje w Poddębicach dwieście mieszkań z trzystoma miejscami parkingowymi. Proces inwestycyjny rozpocznie się za dwa trzy miesiące.
Dzięki bardzo dobrej współpracy z samorządami Poddębic i samorządem gminnym i samorządem powiatowym planujemy, planujemy budowę zespołu budynków mieszkalnych, to, to jest na prawie trzy i pół hektara. Planujemy budowę ośmiu czterokondygnacyjnych budynków mieszkalnych w niedalekiej odległości od term. I to są budynki również z perspektywą na Zoo Safari Borysew.
To najbliższy mój sąsiad. Na skróty do mnie jest osiemset metrów, a w koło jadąc około trzech kilometrów. Także no, ta praca jest i współpraca między nami bardzo potrzebna i będzie na pewno owocna, bo to się wszystko rozkręca tutaj na basenach termalnych, jak i u mnie, bo też nowe inwestycje czynię, żeby też ściągnąć nowych turystów.
A tych już teraz nie brakuje. W minionym miesiącu poddębickie termy odwiedziło ponad dwadzieścia tysięcy gości.